Grobowiec z rzeźbą młodej dziewczyny, która powszechnie zwraca uwagę i jest to grobowiec Barwiczów, znanej rodziny lwowskiej. Otóż ojciec jej, Karol Barwicz, 1872-1940, całe życie poświęcił kolei lwowskiej, zaś w latach 20. sprawował funkcję dyrektora kolei państwowych we Lwowie, a w 32-35 pełnił obowiązki dyrektora tramwajów lwowskich, jak wtedy mówiono we Lwowie. W rodzinie była ulubiona, kochana córeczka Irenka, która niestety w styczniu 1920 roku w 16-letnim wieku zmarła na straszną hiszpankę, rodzaj grypy, która wtedy po prostu była ostrachem Europy. Historia tragiczna rodziny Barwiczów na tym nie skończyła się, bo w 1932 roku, 12 lat później, brat tej Irenki, Aleksander Barwicz, utalentowany inżynier, który pracował w Krakowie, absolwent Politechniki Lwowskiej, niespodzianie porzucił wszystko w Krakowie i nic nikomu nie mówiąc, przyjechał do Lwowa, a w następnym dniu, 26 kwietnia 1932 roku, bez żadnego wyjaśnienia dla rodziny i bliskich wyruszył na ten cmentarz do grobu siostry i tu popełnił samobójstwo. Nikt po dzień dzisiejszy nie wie, co było przyczyną tego niezwykłego aktu i dlaczego tak się właśnie stało. Historia starszego Barwicza również była tragiczna. Tego zasłużonego człowieka, emeryta, już w 1940 roku aresztowała NKWD, był rozstrzelany i miejsce jego pochówku nie jest znane po dzień dzisiejszy.